Cześć! W dzisiejszym odcinku zbuduję samemu, bez żadnej osoby, bez żadnej instrukcji, swój tor od Hot Wheels. Mam tu jeszcze 5 samochodzików, które zaprezentujemy Wam przed już, jak zbudujemy tor. I mam kartkę, gdzie napiszemy czas, ile sekund przejechał ten tor. Zanim zbudujemy tor, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a teraz się zabieramy do zbudowania. Widzowie, puszczamy pierwszy samochodzik i właśnie teraz startuje. 4 sekundy. To piszemy numer 1, 4. To ten na tą porę jest pierwszy, więc odkładamy go jako pierwszy samochód. Drugi. 3, 2, 5 sekund. Ten ma drugi numer. 5. Teraz numer 3. 6 sekund i 20 sekund. 6. 3 sekundy. Numer 4 ma, więc na tą porę pierwsze miejsce. Numer 5. Jeszcze raz. 6. 8 sekund.
Pierwsze miejsce ma numer 3. To jest ten samochodzik. Pierwsze miejsce. Drugie miejsce ma numer 1, czyli ten samochód. Drugie miejsce ma numer 2, czyli ten samochód. Czwarte miejsce ma ten samochód, a piąte ma ten samochód. To by było na tyle z tego odcinka, ale jeszcze zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Widzimy się w następnym odcinkach. Cześć!